Dzień dobry, nazywam się Kacper Pujanek, pracuję dla firmy Elsett Zielone Technologie, która ma swoją siedzibę w Lesznie. Jesteśmy autoryzowanym partnerem firmy Bruk-Bet Fotowoltaika położonym w Tarnowie. Instalacja ta jest wykonana na modułach Bruk-Bet Extreme Full Black o mocy trzysta trzydzieści watopików, która finalnie daje nam czterdzieści dziewięć przecinek osiemdziesiąt trzy kilowatów. Inwestor jest polskim przedsiębiorcą i również zależało mu na tym, aby produkt zamontowany u niego również pochodził z polskiej produkcji. Y, Moduły Bruk-Bet są produkowane w Tarnowie, a ich ogromnym atutem jest polski serwis, jak i polska gwarancja, która jest przedłużona do lat dwudziestu. Instalacja ta jest wykonana dla właściciela szwalni, którego pobór jest dość spory, dlatego zdecydował się o właśnie instalację do pięćdziesięciu kilowatów. Mieliśmy dla niego zrealizowaną już jedną instalację przydomową, z której był bardzo zadowolony i zależało mu, aby druga, duża instalacja była również wykonana przez naszą firmę na polskich modułach.